Witajcie, kochani. Zapiszcie w zeszycie temat Tadeusz Kościuszko na czele powstania. Przygotujcie podręcznik. Ten temat znajduje się na stronie 89 i kolejnych oraz zeszyt ćwiczeń. W zeszycie ćwiczeń ten temat zaczyna się na stronie 55. Zapraszam na lekcję. Przyjrzyj się uważnie fragmentowi obrazu. Co on przedstawia? Co widzisz? Wypisz w zeszycie jak najwięcej szczegółów, które jesteś w stanie zobaczyć. Co jest na środku obrazu? Kto klęczy przed chatą? Kto leży na ziemi? Co dzieje się za tą chatą? Co widzimy w tle? Czy jesteś w stanie rozpoznać, jaka to jest pora roku? Jak ubrani są ludzie, którzy idą tłumnie za chatą? Co trzymają w rękach? Obraz jest fragmentem panoramy racławickiej. Panorama racławicka ukazuje bitwę pod Racławicami, która miała miejsce w roku 1794 roku. Obraz ten ma ponad 100 metrów długości. Namalował go zespół artystów pod kierunkiem Jana Styki i Wojciecha Kossaka pod koniec XIX wieku. Obecnie obraz ten można podziwiać we Wrocławiu, gdzie znajduje się w specjalnym budynku, który umożliwia oglądanie tak dużego dzieła. Czy pamiętasz z poprzednich lekcji, kim był Stanisław August Poniatowski? Jaki kraj go popierał? Jaka była sytuacja w krajach sąsiadujących z Polską w połowie XVIII wieku, a jaka w Polsce? Kliknij na slajd, a pokażą Ci się odpowiedzi. Sprawdź, czy dobrze zapamiętałeś. Na ilustracjach widzimy Katarzynę II, carycę Rosji, i króla polskiego Stanisława Augusta Poniatowskiego. Caryca popierała Stanisława, kiedy on starał się, aby zostać wybranym na polski tron, bo jak pamiętasz, wtedy królów polskich wybierała szlachta. Stanisław został królem dzięki poparciu Katarzyny oraz jej armii. Oni znali się z czasów wcześniejszych i bardzo się lubili. Caryca liczyła na to, że kiedy Stanisław zostanie królem, będzie spełniał wszystkie jej życzenia, to znaczy będzie rządził Polską tak, aby Polska była krajem posłusznym Rosji. Będzie robił to, czego będzie chciała caryca, a Polska nigdy nie będzie Rosji zagrażała, tylko będzie ją wspierać i będzie od niej zależna.
Stanisław z kolei, kiedy został królem, chciał być władcą oświeceniowym. Zaczął wprowadzać w Polsce reformy w duchu oświecenia. Rozbudowywał szkoły, wspierał tworzenie manufaktur, czyli fabryk, wspierał edukację, rozwój przemysłu, wspierał kulturę, jak pamiętasz, organizował obiady czwartkowe, wspierał rozwój Teatru Narodowego, wydawanie czasopism i chciał przeprowadzić wiele daleko idących reform w Polsce, wiedząc o tym, że Polska jest krajem słabym, a jej sąsiedzi się wzmacniają. Chciał Polskę bardzo wzmocnić. Nie spełniało to jednak oczekiwań Katarzyny i w ten sposób w 1772 roku doszło do pierwszego rozbioru Polski. Rosja, Prusy i Austria zabrały nam po kawałku ziemi, zostawiając resztę. Mimo to król nadal reformował państwo. Współpracowali z nim liczni patrioci, to znaczy ludzie kochający swoją ojczyznę. Rozumieli, że aby Rzeczpospolita mogła przetrwać, trzeba ją wzmocnić od wewnątrz. Natomiast sąsiednie mocarstwa postanowiły nie dopuścić do żadnych reform w Polsce. Chciały, żeby pozostała słaba. W 1791 roku król i patrioci uchwalili Konstytucję 3 maja. Ilustrację uchwalenia owej konstytucji masz w podręczniku na stronie 89. Otwórz podręcznik i spójrz na ilustrację. Ulicami Warszawy idzie pochód twórców Konstytucji 3 maja. Autorem obrazu jest znany Tobie już Jan Matejko. Uwiecznił on na obrazie króla Stanisława Augusta Poniatowskiego. To postać oznaczona numerem 1. A także Stanisława Małachowskiego, marszałka Sejmu, który uchwalił konstytucję. Jest to postać z numerem 2. Marszałek unosi w ręce tekst konstytucji. Na obrazie jest też poseł, który siedzi na ziemi, zupełnie z przodu. To przeciwnik konstytucji. Groził on, że jeżeli Sejm uchwali konstytucję, to on zabije własnego syna. Na szczęście nic mu nie zrobił. Konstytucja wzbudzała wiele kontrowersji, czyli różnych opinii. Był to dokument, który wzmacniał państwo, między innymi znosił szkodliwą wolną elekcję, usprawniał Sejm i rząd i znosił liberum veto, czyli prawo, aby szlachta sprzeciwiała się reformom. Rosja pod dowództwem Katarzyny II postanowiła obalić Konstytucję 3 maja i wysłała przeciwko Polsce 100-tysięczną armię żołnierzy. Było to w roku 1792. Polacy nie byli przygotowani do wojny.
Mimo to ich 40-tysięczna armia stawiła mężny opór najeźdźcom. Jednak Stanisław August wydał rozkaz wstrzymania walk. Nie widział bowiem szans na zwycięstwo, a chciał oszczędzić krajowi cierpień. Wojska rosyjskie zajęły Rzeczpospolitą. W 1793 roku Rosja i Prusy przeprowadziły drugi rozbiór Polski. Nie wzięła w nim udziału Austria, która toczyła w tym czasie swoją własną wojnę z Francją. Otwórz swój podręcznik na stronie 92. Zwróć uwagę na mapę. Zapisz w zeszycie, jakie państwa uczestniczyły w pierwszym i drugim rozbiorze Polski, jakie ziemie utraciła Polska w wyniku pierwszego rozbioru, jakie ziemie utraciła Polska w wyniku drugiego rozbioru, pod czyje panowanie i kiedy dostał się Poznań. Zwróć uwagę, że wydarzenia te nazywamy rozbiorami, ponieważ obce państwa rozebrały Rzeczpospolitą. Zabór z kolei to ziemia, którą ktoś zabrał, a zaborca to państwo, które dokonało rozbioru. Widzisz, jaki mały kawałek Polski nam został? Polacy stanęli wtedy przed ogromnym dylematem. Pozwolić na to, żeby zaborcy zabrali nam tak dużo ziemi, czy bić się, czyli wywołać powstanie, aby ocalić resztkę tego, co nam zostało. Z upadkiem Polski nie mogli pogodzić się patrioci. Zaczęli przygotowywać powstanie przeciwko Rosji. Na dowódcę powstania wyznaczyli generała Tadeusza Kościuszkę. Z królem już się nie liczyli, gdyż stał się posłuszny Rosji. Kościuszko wiedział, że jest za wcześnie na powstanie. Polska armia miała tylko 36 tysięcy żołnierzy, rosyjska 400 tysięcy. W dodatku Rosję wspierały Prusy i Austria. Kiedy Rosjanie zażądali zmniejszenia polskiej armii do 15 tysięcy, zbuntował się jeden z generałów i pomaszerował ze swoimi oddziałami wprost do Krakowa. 24 marca 1794 roku przybył tam również Tadeusz Kościuszko i objął władzę jako naczelnik powstania. Tak rozpoczęło się powstanie kościuszkowskie, nazywane też insurekcją kościuszkowską. Przeczytaj teraz samodzielnie tekst źródłowy z podręcznika ze strony 90 i odpowiedz pisemnie na pytania zadane pod tekstem.
Komu Kościuszko składał przysięgę? Oczywiście całemu narodowi polskiemu. Do czego się zobowiązywał? Do tego, że nie nadużyje powierzonej sobie władzy i nikogo nie będzie krzywdził, lecz będzie dążył do tego, żeby odzyskać niezależność kraju i narodu, w którym będzie panowała wolność. Zajrzyj do podręcznika na stronę 91. Przeczytaj tekst pod tytułem Przebieg powstania kościuszkowskiego, a następnie zapisz w zeszycie, kim byli kosynierzy, co wydarzyło się pod Racławicami i pod Maciejowicami. W armii powstańczej znaleźli się nie tylko żołnierze, lecz także kosynierzy. Byli to chłopi uzbrojeni w kosy, osadzone na sztorc, to znaczy pionowo. Nie mieli karabinów, to też nie mogli się równać z regularnym wojskiem, ale mogli zaskoczyć wroga śmiałym atakiem. Tak się właśnie stało 4 kwietnia 1794 roku w bitwie pod Racławicami. Wojsko Kościuszki, 2000 kosynierów i 2000 żołnierzy, w większości nieobeznanych z wojną, pokonało zaprawione w bojach oddziały rosyjskie liczące 3000 żołnierzy. O wygranej Polaków przesądził atak kosynierów na rosyjskie armaty. Był tak gwałtowny, że Rosjanie nie zdążyli oddać ani jednej salwy. Kosynier Wojciech Bartos własną czapką zgasił płonący lont. Gdyby się dopalił do końca, armata by wystrzeliła. Zwycięstwo pod Racławicami nie miało jednak wielkiego znaczenia wojskowego. Wieść o nim uskrzydliła wprawdzie Polaków, ale niewiele to już dało. W kwietniu Polacy wypędzili oddziały rosyjskie z Warszawy. Wojska powstańcze rozrosły się nawet do 55 tysięcy żołnierzy. Rosję wsparły jednak Prusy. Odtąd Polacy musieli walczyć przeciwko armiom dwóch mocarstw naraz. Jesienią Rosjanie z powrotem ruszyli na Warszawę. Kościuszko zastąpił im drogę, lecz w październiku 1794 roku jego armia przegrała bitwę pod Maciejowicami, a sam Kościuszko dostał się do niewoli. Po upadku powstania kościuszkowskiego zaborcy zawzięcie ścigali jego przywódców. Powstanie oznaczało koniec Polski. W 1795 roku zaborcy dokonali trzeciego rozbioru. Polski nie było już na mapie i nie było jej tam przez kolejne 123 lata. Niedługo później, w 1798 roku, król Stanisław August Poniatowski zmarł. Wcześniej zrzekł się jednak jeszcze tronu.